Bo chcę.
Quick question. Will my son ever stop crying?
Jedno pytanie, czy mój syn przestanie kiedyś płakać?
You know what's so sweet?
Wiesz, co jest słodkie?
This morning, Jack called her Dada.
Dziś rano Jack powiedział na nią dada.
I'm sorry.
Przepraszam, ale w szpitalu jest nowa lekarka, tak upierdliwa, że ile razy się nade mną pastwi, widzę twoją twarz.
Look, there's a new doctor at the hospital, and she is such a relentless chore that every time she's harping at me, I actually see your face.
I love that you think about me at work.
Miło, że o mnie myślisz w pracy.
Honestly, Jordan, I've never despised anyone more.
Szczerze mówiąc, nigdy nikt mnie bardziej nie wkurzał.
Oh my God, you have a crush on her.
Ona wpadła ci w oko.
You said who to what now?
Że co proszę?
It is so typical.
Typowe. Mamy wspaniałego syna, wyjątkowo się dogadujemy, więc się znudziłeś.
We have an amazing son. We're totally getting along for a change, but that's too boring for you.
Urocze.
It's too nice.
Zatem musisz wszystko popsuć, prawda?
You have to go and blow the whole thing up, don't you? Well, bravo, Perry.
Dobra robota, Perry. Fantastycznie.
Oh, fantastic.
Well, I know you say you love us all equally, but you don't.
Mówisz, że kochasz nas wszystkich tak samo, ale chyba jednak tak nie jest. Teraz to pojąłem.
I'm on you, big man. Oh, ho, ho.
Odznaka jest twoja.
I just want to thank you for believing in me, and I want to assure you that I'm guarding these hospital gates the way Cerberus guarded the gates of hell.
Chciałem panu podziękować za uwierzenie we mnie i zapewnić, że będę bronić bram tego szpitala, jak Cerber bronił bram piekieł. Tak, tak, wspaniale.
Huh?
Look at you in your new uniform, and they gave you a
<laughs>
Pięknie wyglądasz w nowym mundurze i dali ci pałkę?
nice
Well, actually, this is my dad's.
Właściwie należała do mojego taty.
He used to use this baby every day at work.
Używał tego cuda co dzień w pracy.
Was he a cop?
Był gliną?
No cat trainer.
Nie, treserem kotów. Tam. Czekajcie, ja pójdę.
I felt bad about hooking up with Danny, but luckily no one knew.
Głupio mi było, że wróciłem do Dani, ale na szczęście nikt nie wiedział. Chcesz wody?
Well, do you guys?
To jak, chcecie? Bambi, wiemy, że tam jest Danny.
We know you were in there with Danny. We heard you say my name.
Mówiłeś jej imię.
Oh, no, no. I was in there with my buddy Danny from the gym.
To tylko mój kolega z siłowni. Danny.
But we heard you say, take it all, Danny.
Ale mówiłeś, bierz co chcesz, Danny.
He's a really good buddy.
To bliski kolega.
Whoa, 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 whoa. Moving a little quick there, huh, bud?
Nie za szybko ktoś tu biega?
Got a story to tell me?
Ma mi pan coś do powiedzenia?
Here's a story about the security guard who was sodomized with his own nightstick.
Powiem tak. Znasz historię o strażniku, który skończył z własną pałką w tyłku?
Why don't we just consider this a warning?
Może uznajmy to za ostrzeżenie.
Yeah.
My cousin's a bank teller.
Mój kuzyn pracuje w banku i dał mi taki eksplodujący nabój z tuszem, który pomaga namierzać kradzione banknoty.
He gave me one of those exploding ink cartridges that helped with stolen money so I could figure out who's been disconnecting the emergency exit.
Dowiem się, kto odłącza alarm.
Nice work.
Dobra robota.
Okay, that's all from me, Jeff.
Z mojej strony to wszystko.
Any other questions you might have, you can direct to Dr.
Na resztę pytań odpowie ci dr Cox.
Cox here. I'm sure you'll find him to be quite something.
Na pewno cię nieraz zadziwi.
You think it's cool if I brug out tomorrow and play a set with the band?
Myślicie, że mogę jutro urwać się na chwilę i zagrać z moim zespołem?
They're going on tour in Europe, and I won't get a chance to play with them for a whole year.
Jadą na trasę do Europy i nie spotkam się z nimi przez następny rok.
I think we can work something out.
Na pewno coś wymyślimy.
Don't worry about it.
Nie martw się, sama go tam zawiozę.
I'll drive him out there myself. He can play with his friends for an hour, and then I'll drive him back.
Pogra godzinkę z kumplami i potem go odwiozę.
Don't worry about it, mostly because he's not going.
Nie martw się, głównie dlatego, że on nigdzie nie pojedzie, bo teraz ja jestem jego lekarzem.
You see, I'm his doctor now.
Oh, I didn't listen to you before, so now you're going to take out on the patient.
Wcześniej ja cię olałam, więc teraz odegrasz się na pacjencie?
I honestly don't think that going to some dive bar is necessarily appropriate for somebody who just had kidney surgery.
Naprawdę nie sądzę, by wizyta w jakiejś spelunie była dobrym pomysłem dla kogoś świeżo po operacji nerki.
Although, don't get me wrong, the fact that it seems to be pissing you off so much is the true definition of an added perk.
Ale nie ukrywam, fakt, że cię to wkurza, jest idealnym przypadkiem bonusu.
Seriously, you can look it up in the dictionary.
Sprawdź sobie ten termin w słowniku. Jest pod B, jak bonus.
P for perk, right next to pain in the ass.
Tuż obok bardzo wkurzającego, przy którym jakże zabawnie dali twoje zdjęcie.
Curiously enough, the picture is like...
Bambi, when you broke up with Danny, you said it was the happiest day of your life.
Bambi, dzień zerwania z Dani określiłeś jako najszczęśliwszy w swoim życiu.
No, that was only because Barney Miller came out on
Tylko dlatego, że tego dnia wydali Barney Millera na DVD.
Commentary on it.
I to z jakimi komentarzami.
Look, maybe Danny's not the love of her life.
Może Dani to nie miłość mojego życia, ale jest piękna, urocza i bardzo słodka.
All right, but she's beautiful and she's quirky and she's very sweet.
Man, I get so gassy after having sex.
Po seksie mam straszne gazy.
Oh, by the way, someone's making Barbara called and I told her to
Przy okazji dzwoniła jakaś zdzira, Barbara. Kazałem jej się odwalić.
Barbara's my mom.
Barbara to moja mama.
In life, there are personal realizations My girlfriend.
W życiu są osobiste oświecenia. Nienawidzę swojej dziewczyny.
And professional ones.
Bywają też zawodowe.
Listen, sir, I go 4 steps out that door to my car every day.
Słuchaj, Serpico, od tych drzwi mam tylko 4 schodki do samochodu.
And that's important because if I don't beat Enid home from lunge class, I have to help her peel off the leotard.
A to bardzo ważne, bo jeżeli nie dotrę do domu, nim Enid wróci z aerobiku, muszę z niej ściągać leginsy, więc pamiętaj, zatrudniłem cię i mogę zwolnić.
So remember this. I hired you.
Ale najgorsze są nagłe olśnienia.
But the worst are the realizations that sneak up on you.
<clears throat> Excuse me, I need to get a,
Przepraszam, muszę wziąć podręcznik używania składziku, akurat używam tej przestrzeni.
Book about supply closet etiquette. Look, I'm kind of using this area.
Oh, you are so annoying.
Jesteś tak wkurzający, że chyba doprowadzasz żonę do szału.
You drive your wife insane. Are you married?
Jesteś żonaty?
Like when you realize you just might have a crush after all.
Na przykład, gdy olśni nas, że faktycznie ktoś wpadł nam w oko.
No, I'm not.
Nie, nie jestem.